Witam was wszystkich z tej strony Floxy, a to jest The Binding of Isaac Repentance Plus. Chciałem sobie tutaj porolować trochę run, żeby zobaczyć, co mi się trafi. Wszedłem sobie do Curse Roomu i trafiło mi się to i myślę, że to jest dosyć, dosyć opłacalne. <laughs> Jest. <laughs> Myślę, że biorę oba. Damage up, evil up, damage. O! Odblokowałem postać przy was. Może jeszcze to mi coś da fajnego, nie wiem. Byłoby fajnie, jakbyś odpuścił, bratku. O, to mi chyba jeszcze do serduszka, jak mam tylko to. O, oczywiście, no i super. Tak, na początku wyjaśnię, że ja już w tej grze jestem trochę rozpoznany co i jak. Także no, aż taka lama ze mnie nie jest. Niestety, przykro mi. Pay to... A nie, Magic... A, no, pay to win. Ech. Słabe. O, tutaj też by mi się przydała bombka. Dajcie mi bombkę. <clears throat> Tą gierkę to ja będę głównie na streamkach robić, no bo wtedy będzie najciekawiej, będę miał najwięcej tematów do obgadania i będę mógł z wami bardziej interaktować. Interakcjonować się będę mógł bardziej, ale od czasu do czasu jakiś tam odcineczek nie zaboli, prawda? Zresztą powinienem coś wstawiać, jak chcę być youtuberem, nie? W teorii. W założeniu tak to chyba działa. No i nie dostałem żadnej bomby. Słabo trochę. Larry! Hello, Larry! Przypomina mi się aż ten. Ze SpongeBoba ta postać. Jak mu było? Znaczy, no on był Larry, nie? Chyba. Jakby no. Dlatego mi się przypomina. Jestem okrutny w tą... Okropny jestem w tą grę. Uuu. Smacznie. A, tam są soul hearty, moment. Wrócę może po duszko serca, czy coś tam. The hell w ogóle. Ej, ale lamersko, by się akurat tak przydały bomby. Nie takie.
Żebranie time. Zostaw suba. Zostaw suba. Zostaw suba i lajka. Zostaw suba i lajka. Proszę. <laughs> Nie, musiałem. Musiałem, musiałem. To tak śmiesznie wygląda. Ale subika możecie zostawić lajka. Nie obrażę się, nie? Tak jakby coś. Obiecuję. Nawet więcej, ucieszę się. Dobra, żebranie zakończone, dziękuję. Kluci, nie, Boże, kluczyk dostałem wcześniej. The Hermit. Okej, I guess. To chyba mnie do sklepu tepało. Hanged Man. Yoink.
The Hermit.
I słabo. Jak to działa? O, tak to działa. Okej, to serio jest pay to win. No nie, no, bomby potrzebuję. Tyle kamieni z X-em, a ja potrzebuję wysadzić 50 chyba kamieni z X-em, żeby odblokować taki fajny item. Small Rock, o, super. Ech. Chciałem, czy to mi się przyda. Ton, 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 ton. Gdzie tutaj kamień z X-em był? Tutaj na pewno sobie to wybumbaśnie. Wybumbaśnie, what the hell w ogóle. Ha, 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 ha. Hello. Nie chcę się z wami. O! Uuu, me gusta. O! Smacznie. To mi się bardzo podoba. O, ciebie nie chcę. Tutaj trzeba wejść z kasą, a ja chcę tą kasę wydać na przejście tej gry. Dosłownie. I mean... Mordowanie, tak? O. O, znowu kasa. A ile ci to damage'a zada? Niedużo. Ledwo co w ogóle zadało. To ja będę bić ciebie kupo. No, no, no kupo. Będę wam wymyślał jakieś głupie nickname'y. Bo why not?
Ulala. Co my tu mamy? Tia. Ała! To bolało. Nie wiem, wezmę to. O, mama Azazelka. Jak słodziaśnie. Wealth, but at what cost? Nie wiem, jaka jest za to cena, ale dowiemy się. <clears throat> Są to szataniczne itemki, za które jak się je ma, to się... To jest za... Jakaś tam so-called cena. Więc... O. Sadonion. Onion. Właśnie, planuję jeszcze seryjkę z Garry's Moda jakąś. Jakiś hide and seek. Traitor, TTT. Takie tam. Ogarniam sobie ekipkę do tego. Uuu, kamień z X-em. To dla mnie. Mr. Mega has appeared in basement. Uuu, mniam. Uuu, 4 klucze. W sumie nawet opłacable. Tylko co ja z nimi zrobię? O nie, to są te robaczki wyskakujące z ziemi. A, nie kichnę. Nie kichnąłem. To jest chamski pokój. Nie płacz. Nie płaczcie. W sumie. Nigdy nie lubiłem tego itemu. Naprawdę okrutnie go nienawidziłem. A teraz jakoś mam wywalone. To było łatwizna. To była łatwizna, naprawdę. Ha! Szkoda, że nie mam Devil Room. Chociaż już byłem, ale whatever. Gimme coin. Dwa klucze. Smacznie. Uuu. A to chyba robiło Contract from Below. W sumie mniam już nie. Ałajci. Żyleta matki! O mój Boże. Jest taka ostra.
W ogóle śmieszny koncept na grę. Ciekawi mnie, jak, bo Edmund chyba na to wpadł wtedy. Jak on na to wpadł w ogóle, nie? Takie, tak obudził się, nie? Wstał z łóżka i tak sobie pomyślał: kurde, zrobię grę, w której małe dziecko ucieka przed matką, która chce go zamordować, bo wydaje jej się, że słyszy głos Boga. I ten dzieciak mały będzie miał jakieś chore itemy, chore rzeczy ogółem tam się będą działy i takie... O nie, najgorzej. Nie chcę tego pokoju. Dziękuję, dobranoc. I tak, no, śmiesznie będzie. Elo. Whatever, rozwalę was, lamusy. A, i zabija przeciwników łzami, nie? I może płakać z... nie wiem, na przykład... Oj, oj, oj. O, żyleta mnie o, tym razem mnie ochroniła. Mnie, żyleta. Nowe... No nie. A, ha, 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 ha. Widzicie? Nie, dwa klucze. A, jestem głupi. Eve. Ale że ja postaci sobie odblokowałem. Podziękuję. Halo, Wigic. Wait, ty czemu nie zdechłeś? O, dziękuję. Faded Polaroid. You feel faded. Oh, shish kebab. Au, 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 au. To troszeczkę bolało. Muszę przyznać. Co to jest? A, Faded Polaroid to chyba robi. Że tak jakby znikam. No, fajne. Lamusy. No serio? Ała! Jak ja to przeżyję, to jestem... Nie wiem, ale jestem świetny.
Bad gas.
Skupciałem się.
Z moim humorem to jest bardzo ciężko teraz to skomentować. O. Tak, żeby nie zostać zamkniętym w więzieniu. Nie no. Wait, what? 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 Już myślałem, że będzie... Aj. Już myślałem, że będzie drugi Steam Sale. Szkoda. A teraz możecie mi dać Treasure Room, naprawdę. Nie. Dzięki. Cartridge. I remember these. O, jak słodko. O, opłacable. A ja może się do on. <laughs> Nie, dlaczego? Ja nie chcę tak. Jest. O. To było opłacable, bo mi się nie chciało chodzić. <laughs> Yo, ty miałeś dużo życia. Ja wiem, co tam będzie. Tam musi być to. Tam musi być to, co ja myślę, że tam jest. Ja się nie zgodzę, jeśli tutaj nie ma. Okej. Cringe. Hello? O nie, was to ja muszę. Zmarnowałem na was trochę pieniędzy. Ale whatever. Hello? Mleko! Blablabla. Ho, ho, ho. To chyba działało tak, że jak się... Ono się rozbija i jak było się na plamie tego mleka, to... Ała, moje serduszko. Jak było się na plamie tego mleka, jak się stało na nim, to chyba Tears Up to dodawało. Ni?
Ała. O, zabijasz swoich minionów, spoko, sprawa. Też polecam. A ciebie to halo, czemu żyjesz? Gońcie frytki! Uuu, dymygy. Dymygy up. Niam. Mogłem wziąć serca. O, I to chyba już ostatnie pięterko, nie? Ajajaj. O, tak, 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 very, very good, very good, very good. Ale nie tak. Tak źle, tak źle, tak nie. Tak nie. Nie robimy tak. Źle, niedobrze. No, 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 very bad. Mogłem przejść. Okej. Nie. Łokia. Hello. Wiedziałem, że zdechnę. I mean... <laughs> Brzmiałem jak jakiś... Nie wiem. Jaskiniowiec, cóż. Something like that. Da, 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 da. Give me. Balls of Steel? Nie. Tears up. Uuu. Speed up. No nie mam, i zdechnę sobie. Słodziaś, nie? Treasure room? Nie. Nie, nie udało mi się. Trudno. Nie chce mi się więcej marnować bomb na to. Szkoda mi trochę. Hello. Ulala. Uuu, czarne serce. Muszę przyznać, iż mnie mniuśnie. O, HP up. Skullbag. To chyba nic mi się nie przyda. Robię tak.
I wpłacam sobie do Donation Machine, bo za to są osiągnięcia i inne tam takie. Wpłacę sobie. O! O! Super. Nie! O, Buddy in a box. No dobra, no to może być. <laughs> Odblokowałem item. On chyba. Ała! No ała, no. The Lovers. The Lovers. Okej. Mniam. Coiny by dali. Nie ryzykuję. Przy nich. Bisect? Pieces. Tears up, no, tears up, knockback shot. Okidoki może być. Hello. O nie, ja tu nie idę. Na dół może? Proszę? Nie, teraz muszę iść naokoło. Okrutna jest ta gra. Nie no, czemu monstro? Rzygają na mnie krwią. Apparently. Albo plują. Bardziej plują. Miałem nadzieję na jakieś serduszko. Na przykład takie. Cóż, ne. No to boss fight. Mamuśka, hello, ale masz ładny obcasik czy coś.
The Lovers.
Czego? What the hell, co to za dźwięki, mama? Opanuj się. Okej. Straciłem HP up. Słabo. Może coś znajdę w sumie. To jest tak nie najgłupszy pomysł. Bo mogę sobie tutaj pozdychać trochę. Na dole mnie nie było. I guess. Warto spróbować. Nie? To jest beggar od kluczyków. Nie. Jo! A on drga.
Bardzo użyteczne. Bad gas. Mniam. Dobra, na razie ci nie dam. Poczekaj chwilę sobie tutaj. Yo! Mogłem tutaj wcześniej iść. Udałoby mi się jak nic. Może tutaj będzie piąteczka. Jakby tu była piąteczka na podłodze, to ja bym był bardzo zadowolonym człowiekiem. Czwóreczka. No cóż. I tak mam więcej HP. Teraz. Niż miałem po tym, jak zdechłem. Dam ci jeszcze jeden kluczyk, kolego. Wierzę ci, że... O, jesteś frajer. Okej, rozumiem, rozumiem. Nie szanuję. Może ja pójdę po to serce tam? Takie dosyć niegłupie. O, hello. Czemu ja łażę naokoło jak kretyn? What the hell w ogóle? <clears throat> Hello! Uspokój się. Tym razem mi się uda. U, krwawisz! O, teraz mi się na luzie udało.
His mother, fueled with the desire to serve her God, was bearing down on Isaac. I will do as I'm told, my lord. I love you above all else, Isaac's mother repeated to herself.
<laughs>
This was the end of the line for Isaac.
What the hell?
His mother was far too strong for him.
I ta półka.
But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his mother's hand. And just like that, it was over.
Uuu. No, ale fajna giereczka. The Womb. Mniam.
Sporo wyzwań. Sporo wyzwań. Naprawdę. What the hell? Jeszcze śmieszniejsze jest to, że znajomy, który sobie kupił tą gierkę, nie był w stanie tyle osiągnięć zrobić w jednym runie, a ja zrobiłem essa. <laughs> No ale to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. O. Nie. <laughs> Zapomniałem o tym, jak to wygląda. A więc mamy nowe postacie. Halo? A, tym. Mamy Eve, Azazel, Lazarus. Aż mi klawisz odpadł. I to tyle. Będziemy... O, tego postaramy się odblokować. On jest bardzo fajny. Ja go bardzo lubię, ale... Dwa piętra bez dostawania damage'a jest trochę ciężkie. Oh well. Nie wiem, czy się da na gridzie to zrobić. Ale no, spodziewajcie się tej gierki na streamach, jak będą jakieś wkrótce, może się pojawią. Święta idą. Więc bardzo możliwe, bardzo possible. <laughs> Dziękuję wam ślicznie za uwagę. Jeśli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, jeśli chcecie oczywiście widzieć więcej mojej twórczości. Ja nie przedłużam. Bla, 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 bla. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć. Bye.